Hejka, nazywam się Tatiana. Chciałam Wam dzisiaj pokazać dwa doświadczenia najprostsze dla dzieci. Pierwszym z doświadczeń będzie siła płynu do mycia naczyń. Będziemy potrzebować wodę, talerz płaski lub głęboki, pieprz i płyn do mycia naczyń. Na początek na talerz wlewamy wodę. Następnie posypujemy ją pieprzem. I następnie na palec nakładamy płyn do mycia naczyń. I teraz dotykamy palcem z płynem powierzchnię wody. Pieprz ucieka od tego miejsca, ponieważ płyn do mycia naczyń zmniejsza napięcie powierzchniowe wody. Dobrze. Czyli kolejne, kolejne doświadczenie jest, to jest bardziej zabawa niż jakby jakieś doświadczenie, bo to jest Ratuj ludzika. Będziemy potrzebować marker do tablic suchościeralnych, talerz, może być głęboki lub płaski i wodę. I teraz na spodzie talerza narysujemy jakiegoś ludzika lub obojętnie jaki rysunek. I teraz powoli do talerza nalewamy wodę. I teraz możemy popróbować uratować ludzika, czyli wziąć go na brzeg talerza, ale to nie jest aż wcale takie łatwe.